Horoskop miłosny od 10 do 16 września 2025 roku. Baran. A dla barana mamy rycerza kielichów, więc szanowny baranie, w tym tygodniu nie zmieniaj kierunku, pozostań wierny, pozostań prawdziwy, pozostań autentyczny, nie bądź jak chorągiewka na wietrze, tylko wytrwaj w swoich postanowieniach i w swoich wyborach. Byk. A dla byka mamy trójkę mieczy, a trójka mieczy mówi o tym, że uważaj, nie zaczynaj wojen, nie zaczynaj wojenek, nie zaczynaj jakichś tam niefajnych tematów, gdyż ten, kto mieczem wojuje, ten od miecza może zginąć. Zatem w tym tygodniu, szanowny byku, zachowaj troszeczkę więcej powściągliwości, roztropności, ale też i dyplomacji. Bliźnięta. A dla bliźniąt mamy rycerza buław, a ta karta zwiastuje więcej miłości fizycznej i tutaj troszeczkę mniej miłości romantycznej. Niemniej jednak jest to karta wielkiego powodzenia, jest to karta, gdzie wielu osobom możesz zakręcić w głowie. Natomiast tutaj no, rób tak tylko, żeby nikomu nie zrobić powiedzmy krzywdy tym, że ktoś sobie może coś na twój temat nawyobrażać. Rak. A dla raka mamy dziewiątkę mieczy, a dziewiątka mieczy będzie mówić o tym, że w tym tygodniu zachowaj więcej ostrożności. W tym tygodniu gdzieś tam powiedzmy nie grzeb, bo możesz się dogrzebać czegoś niewłaściwego, ale też w tym tygodniu, szanowny raku, nie próbuj dociekać jakichś tam powiedzmy historii, bo może Ci się za to oberwać. Więc szanowny raku, w tym tygodniu ostrożnie w relacjach, w tym tygodniu ostrożnie w ocenach. Lepiej tutaj nie prowokować losu, żeby czegoś niefajnego nam nie wyczarował. Lew. A dla lwa mamy trójkę kielichów, a trójka kielichów to karta radości, zabawy, spełnienia, więc szanowny lwie, w tym tygodniu randki udadzą się, zaproszenia zostaną przyjęte, oświadczyny zostaną przyjęte, dużo dobrych realizacji może być Twoim udziałem, dlatego bywaj, rozmawiaj, realizuj swoje cele, niech się dobre rzeczy dzieją. Panna. A dla panny mamy czwórkę denarów. Czwórka denarów mówi o powściągliwości. Nie pokazuj za dużo, nie opowiadaj zbyt wiele. Jak kogoś masz, to tej osoby po prostu nie ujawniaj gdzieś tam w środowisku do tego, żeby nie zapeszyć. Więc pamiętaj proszę, szanowna panno, że miłość lubi ciszę, pieniądz lubi ciszę i różne inne rzeczy też w ciszy będą realizowane bezpieczniej. Waga. A dla wagi mamy kartę głupca, więc szanowna wago, troszeczkę uważaj, żebyś czegoś głupiego nie wytańczyła. Czasami na złość komuś, powiedzmy, idziemy na randkę z jakimś tam nowym człowiekiem, gdzieś tam powiedzmy się umawiamy na złość komuś przeciwko komuś, a później tego sromotnie żałujemy. Dlatego też, szanowna wago, w tym tygodniu nie rób głupstw. Baw się, spotykaj się, wychodź gdzie tam powiedzmy chcesz, ale nie przekraczaj jakiejś tam powiedzmy magicznej granicy. Skorpion. A dla Skorpiona mamy króla kielichów, a król kielichów mówi o upartości, ale też o takich dobrych intencjach, więc jeżeli na coś się zdecydowałeś, szanowny szanowny Skorpionie, za kimś się opowiedziałeś, to wytrwaj w tych, powiedzmy, przestrzeniach, ale też, powiedzmy, przy tej karcie troszkę możesz mieć jakieś, powiedzmy, powody do zazdrości, troszeczkę, powiedzmy, wyobraźnia może jakieś tam, powiedzmy, rzeczy na wyrost kreować, więc tu troszeczkę bym powiedział, żeby ogarnąć wzruszenie, ogarnąć uczucia, że tutaj, powiedzmy, nic złego dziać się w tym tygodniu nie musi. Strzelec. A dla strzelca mamy ósemkę denarów, czyli kartę pracy. Więc jeżeli chcesz tutaj kogoś zdobyć, to trzeba sobie będzie tą ścieżkę do tej osoby wydreptać. Jeżeli chcesz tutaj kogoś do siebie przekonać, to trzeba będzie nad tą osobą popracować. Zatem jeżeli chcemy mieć rezultaty w miłości, to nie tak łatwo tutaj, powiedzmy, będzie można, czy też nie tak szybko będzie można je osiągnąć. Koziorożec. A dla koziorożca arcykapłan. Arcykapłan mówi, nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, więc tutaj jeżeli ktoś jest wobec ciebie fair, to nie rób mu jakichś tam, powiedzmy, rzeczy pod górkę, ale też arcykapłan będzie mówił o tym, żeby gdzieś tam, powiedzmy, bardziej obserwować to, co dookoła nas się dzieje. I też tutaj, powiedzmy, nie wszystkie propozycje, które są do nas kierowane, nie muszą być szczere. Zatem nieco więcej rozsądku, nieco więcej roztropności, nieco więcej tutaj, jakby tu powiedzieć, takiego BHP w poszukiwaniu miłości, tudzież, powiedzmy, w rozpatrywaniu różnego rodzaju, powiedzmy, zaproszeń. Wodnik. A dla wodnika mamy ósemkę kielichów, a przy ósemce kielichów to, szanowny wodniku, bardzo łatwo jest się pokłócić, bardzo łatwo jest się obrazić, bardzo łatwo jest tutaj, powiedzmy, jakby to powiedzieć, nie utrzymać ciśnienia. Więc, szanowny wodniku, w tym tygodniu postaraj się nie stawiać sprawy na ostrzu noża, postaraj się tutaj, powiedzmy, być dalekim od różnego rodzaju, powiedzmy, afer, chyba że druga strona takie rzeczy projektuje i ta druga strona takie rzeczy Ci zaprezentuje, to wtedy tutaj możesz podjąć decyzję o jakimś tam, powiedzmy, obrażeniu się, natomiast sama z takich rzeczy tutaj, powiedzmy, takich rzeczy lepiej byłoby unikać. Ryby. A dla ryb mamy siódemkę buław, a siódemka buław to taka karta troszeczkę miłości na siłę, że ktoś Cię może z kimś swatać, ktoś Cię może do czegoś przekonywać, ktoś tutaj może wiercić Ci dziurę w brzuchu i to może być dla Ciebie troszeczkę niewygodne. Dlatego też, szanowna rybo, szanowne ryby, nie pozwalajcie na to, żeby w tym tygodniu ktoś Wam wchodził na głowę. Lepiej tupnąć nogą od razu, niż pozwolić komuś tam, powiedzmy, do nas się zbliżać i, powiedzmy, przypierać nas bardziej do muru. Więc za tą mądrość trzymam kciuki, za tą asertywność trzymam kciuki. Natomiast jeżeli spodobały się Państwu te treści, to serdecznie zapraszam na naszą stronę dobrawróżba.pl, gdzie znajdziecie pozostałe horoskopy, inne treści ezoteryczne. Zatem serdecznie polecam dobrawróżba.pl, Sylwester Chordecki.